Witam w dzisiejszym odcinku. Zagram sobie FIFA Mobile 22. I teraz Finlandia CB. No jest ten ho. A teraz... A, dobra. To jest losowanie, dobra. Losowe. Albo best, albo milion coinsów, ale milion coinsów. A jaka w ogóle to była szansa na trafienie? Powiedzmy besta, ale nie widać, dobra. Ale w sumie 50%. W sumie 50%. Dobra, teraz kolejny skill game. No i teraz skill game gramy. I zaraz zagramy następny skill game. No i gramy skill game. Dier. I zaraz ten skill game będzie wygrany. Continue. No i przechodzimy do meczu. No i gramy. Szoloj. Mbappé. Bola. Bola. Insigne. Neymar. Zagranie do Mbappé. Kylian Mbappé. Mbappé jest 1-3. 75. minuta meczu. I teraz Insigne, Verratti. Insigne, Neymar, Szoloj, Mbappé. Mbappé strzela zza pola karnego, jest 2-3, 77 minuta meczu. I teraz Immobile, Insigne, Verratti, Spinazzola, Bolla, Mbappé, Acerbi. No i będzie out dla przeciwników Verratti. I teraz Jorginho, Jorginho, Insigne, Dier, Neymar, Szoloj. Szoloj i jest już remis, a więc 4 minuty na strzelenie bramki. Insigne, Barella, Jorginho i teraz Szoloj. Szoloj. Neymar, podrzut piłki. Neymar i jest wygrany ten mecz. Immobile, Insigne, Barella, Verratti.
4-3. Continue. No i teraz przechodzimy do National Match, bo w National Match mamy tutaj do zagrania sobie parę meczy. No i gramy. 3 bramki w 15 minut trzeba strzelić. I teraz dośrodkowanie Jankto, Zima i teraz Kylian Mbappé. Mbappé biegnie z piłką. Kylian. Kylian Mbappé jest 1-2. I 12 minut do końca meczu. Hložek, Sadilek, Bolla, Ronaldinho, Ronaldinho, Bolla, Bolla, Bolla. Jest 2-2, 81 minuta meczu. I teraz Kuchta, Souček, Sadilek, Hložek, Eric Dier, Bolla. Teraz Kylian Mbappé, Szoloj, Szoloj, Szoloj do Ronaldinho i jest 3-2, 86 minuta meczu, a więc wygrany ten mecz. I teraz Barak, Holesz, Barak, Kuchta, Kuchta, Barak, Bolla, Mbappé. <clears throat> No i zaraz się zakończy ten mecz i koniec. A więc koniec. Continue. World Token razy 50. I teraz będzie kolejny mecz, tym razem z Austrią. No i gramy. A więc gramy z Austrią, Dier, Bolla. Teraz Kylian Mbappé. Kylian Mbappé, dośrodkowanie. Szoloj nie dostał piłki. Laimer. Bolla. Bolla! Strzał z pola karnego i bramka. 1-2. 78 minuta meczu. Dragović. Sabitzer. Arnautowicz. Neymar. Martinez. Kral. Kral. Bolla. Szoloj. Szoloj! Broni to bramkarz!
Ronaldinho. Szoloj. Sabitzer. No i ten mecz już jest przegrany. Arnautowicz. Schlager. Schlager. Ronaldinho, Kral. Szoboszlai. Mbappé. Nie ma bramki. No i mecz wygrany, a teraz przechodzimy do następnego meczu. Continue. No i odbieramy 50 World Token Pointsów. No i kolejny mecz. No i gramy. Teraz z Ukrainą trzeba strzelić 3 bramki w 15 minut. Stepanenko, Stepanenko. No i teraz Stepanenko. Cygankow, Cygankow. Mbappé, Bolla. Zagranie do Szoloja, Szoloj. Szoloj. Szoloj 1-2. O, 10 minut na strzelenie dwóch bramek. I teraz Jaremczuk, Malinowski, Zabarni, Zinchenko. Zinchenko, Jaremczuk, Augustinsson, <clears throat> Neymar, Szoloj, Szoloj, Szoloj. Bramka 2-2. Jeszcze 5 minut na strzelenie zwycięskiej bramki. Stepanenko, Stepanenko, Zinchenko. I teraz Szoloj, Kral, <clears throat> Neymar, Neymar. <clears throat> 3-2 i zaraz będzie koniec tego. A więc gramy kolejny mecz, a kolejny mecz będzie ze Szkocją. A teraz mecz ze Szkocją, czyli w 15 minut 3 bramki trzeba strzelić. Szoloj, Mbappé, Bolla, Bolla, Bolla. Kylian Mbappé podrzut piłki, strzał i bramka. 1-2. Adams, Gilmour, Ronaldinho, Mbappé, Mbappé, strzał, 2-2, 80. minuta meczu. <clears throat> I teraz Adams, Gilmour, Kral, Mbappé, Neymar, Neymar! Jest zwycięstwo, a więc jeszcze 7 minut meczu. Adams, McGregor, Marquinhos. Zagranie do Szoloja, Szoloj. Szoloj strzela! 4-2, 87 minuta meczu. Jest już zwycięstwo 4-2 i teraz McGregor. McGregor. McGregor Dier. Teraz Mbappé, Kylian Mbappé, zagranie do... I nie ma bramki. A więc dobra, wygrany mecz i teraz odbierzemy sobie te, jak to się nazywa, no... National K razy 1000. No i teraz kolejny mecz, tym razem z... No i gramy 18 minut i trzeba strzelić 3 bramki, 4 bramki. Verratti, Insigne, Insigne, Immobile, Szoloj, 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 bramka 1-3. I teraz Immobile, Insigne, Jorginho, Insigne, Spinazzola, Spinazzola, Immobile, Augustinsson, Ashley Cole, teraz Neymar, Bolla, Kylian Mbappé, Mbappé, zagranie do zawodnika Węgier. Ale niestety ten mecz będzie trzeba powtórzyć, bo ten mecz będzie przegrany, a więc forfeit. No i od nowa. No i wygrany mecz, a więc zaraz odbierzemy sobie punkty za wygrany mecz. No i kontynuuję. World Token razy 50. No i kolejny mecz, a jeszcze meczu się zostało 4. No i teraz mecz ze Szwecją. Szoloj. Mbappé. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Mbappé 1-0. 1-3, ale pierwsza bramka w tym meczu. Isak, Kulusevski, Forsberg, Cajuste, Cajuste, Isak, Marquinhos, Bolla, Neymar, Szoloj, Szoloj. No i druga bramka, więc 12 minut i trzeba dwie bramki strzelić. Ronaldinho, <clears throat> Ronaldinho, Ronaldinho 3-3. <clears throat> No i teraz 10 minut na strzelenie czwartej bramki. Teraz Ronaldinho przejmuje piłkę. Ronaldinho. Ronaldinho strzał i zwycięstwo. A więc zwycięstwo. Teraz Ekdal, Ekdal. Isak. Forsberg. Isak. Ekdal. Marquinhos, podanie do Mbappé. Kylian Mbappé. Szoloj 5-3. <clears throat> Isak. Kulusevski. Ekdal. Kulusevski. Kulusevski. No i zwycięstwo. Zwycięstwo. <clears throat> A więc zostały się jeszcze chyba tylko 3 mecze. I kontynuuję. A więc teraz National Heroes World Token razy 50. No i jeszcze 3 mecze. A więc teraz mecz z Norwegią. No i gramy. 18 minut, 4 bramki. No i trzeba wybronić rzut rożny przeciwników. Szoloj. <clears throat> Szoloj z atakiem. Szoloj zagranie do Mbappé. Kylian Mbappé. No i już raczej chyba będzie pierwsza bramka. Mbappé jest 1-3, a więc 15 minut i 3 bramki jeszcze. Thorsby, Berge, Berge, Neymar. No i będzie rzut wolny dla Norwegii. Teraz Haaland. Haaland. Zagranie do Sorlotha, Sorloth. Ashley Cole. I teraz Kral. Zagranie do Szoloja, Szoloj. Szoloj. 2-3. No i jeszcze dwie bramki w 8 minut. A więc Odegaard. Ajer. Odegaard. Berge. I Szoloj. Szoloj. Szoloj przejmuje piłkę. Do Ronaldinho podaje Szoloj. Ronaldinho 3-3 i jeszcze 5 minut na strzelenie bramki na 4-3. Thorsby, Odegaard, Odegaard, Haaland, Berge, Haaland, Marquinhos, Kral, Ronaldinho, Szoloj, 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 niebezpiecznie dla przeciwników, no i jest zwycięstwo. Haaland, Odegaard, Thorsby, Thorsby.
No i jest zwycięstwo, a więc zaraz kolejny mecz. Teraz z Irlandią. No i gramy. A więc 4 bramki w 18 minut jest pierwsza. A więc Ogbene, Egan, Egan. I teraz Ronaldinho przejmuje piłkę. Ronaldinho. Ronaldinho, strzał! 2-3. Jeszcze dwie bramki w jakieś 15 minut. Ogbene. Obafemi, Obafemi, teraz Ogbene, Ogbene. Eric Dier, Maguire, Marquinhos znaczy się. I teraz Szalai. Szalai. Neymar. Szalai. Aj, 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 szkoda. To mogła być bramka dająca remis. I teraz Duffy, Duffy. Kalen. Obafemi. Bola. Mbappé, Kylian Mbappé. Mbappé. Szalai. 3-3, 85. minuta meczu. Obafemi, Ogbene. Obafemi, Szalai, Ronaldinho. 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 No i zwycięstwo Kalen, Kalen. Obafemi, Obafemi. I koniec tego meczu, a więc zaraz zagramy następny mecz. Kontynuuję. No i teraz mecz z Węgrami. No i teraz 4 bramki w 18 minut przeciwko Węgrom trzeba strzelić. Mbappé, Bolla, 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 zagranie do Mbappé, Kylian Mbappé. Strzał! Jest 1-3, 74. minuta meczu i teraz Szalai, Szoboszlai. Szalai, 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 Marquinhos. <clears throat> Zagranie do Mbappé, Kylian Mbappé. Mbappé, Szalai, Szalai, 2-3, 79. minuta meczu. Teraz Szalai, Orban, Schaffer. I teraz Szalai, Schaffer, Bolla, Mbappé, Kylian Mbappé, Mbappé, Szalai, broni to bramkarz!
No i dobra, Ronaldinho dośrodkowanie. Szalai, nie ma bramki. Neymar! Strzał i bramka 3-3. 6 minut na strzelenie bramki dającej zwycięstwo. Schaffer. Szalai. Szalai. Orban. Neymar i teraz Szalai. Szalai. Szalai jest 4-3. A więc zwycięstwo, 88 minuta meczu. Schaffer. I teraz Szalai. Neymar. Ronaldinho. Zagranie do Szalaia. Szalai, strzał i broni to bramkarz reprezentacji Węgier. A więc teraz rzutka. Ronaldinho i nie ma bramki. Marquinhos. I teraz strzał i bramka Erika Diera. Jeszcze raz zobaczmy tą